A gdyby tak w Minecrafcie było tak, jak w prawdziwym życiu? Nie ukrywam, że byłoby ciut przekichane i dzisiaj pokażę wam 10 takich rzeczy, które zostały przeniesione do Minecrafta. Tak więc, mistrzu drogi, jakbyś zostawił taką łapeczkę w górę, to byłoby mnie naprawdę bardzo miło. A jeżeli chodzi o miniaturę pod tym filmem, to totalnie nie wiedziałem, w jaki sposób mogę to pokazać, więc wybaczcie, że zrobiłem to w ten sposób. Za to kadr z miniatury pochodzi z moich filmów, z Minecrafta Prawdziwe Życie, gdzie chyba wyszło aż 7 odcinków z serii. Masz link w karcie, możesz sobie zobaczyć, jeżeli tego nie oglądałeś. Tak więc od czego sobie zacznijmy, moi drodzy? Zacznijmy od tego, że w Minecrafcie na co dzień, jeżeli zbieramy rzeczy, one nam się stakują do 64 sztuk. Przestań mi się drzeć nad uchem, owco jedna! Poszła won! No, dobrze. Wytresowana widać. Tutaj działa to tak jak w prawdziwym życiu. Jeżeli bierzemy jeden kamień, to mamy jeden. Nie damy rady trzymać 64 kamieni naraz. Czyli biorąc na przykład ziemię, podnosimy jeden blok, podnosząc drugi blok ziemi, drugi pojawia się po prostu obok. No nie ukrywam, że jest to naprawdę spore utrudnienie, no bo maksymalnie w tym momencie możemy w swoim ekwipunku trzymać 36 przedmiotów. No dobrze policzyłem, czekaj. 5, 4 to jest 9 razy 4 to jest 73. Tak, dokładnie 28 przedmiotów możemy mieć w swoim ekwipunku, a w zasadzie 36, tak jak powiedziałem wcześniej. I tak jest w przypadku chyba każdego bloku, z czego się orientuję. Weźmy kwiatki, zobaczmy, czy też tak to działa, czy kwiatki akurat możemy stakować. Nie, po prostu żaden blok nam się nie stakuje. Jest to skomplikowane, przejście takiego Minecrafta na pewno byłoby trudne. Jeżeli chcecie, to mogę zrobić taki odcinek swoją drogą, gdzie próbuję przejść całego Minecrafta od początku do końca na jednym odcinku, gdzie zabijam smoka. Znaczy, w jakim czasie bym to mógł zrobić, po prostu <laughs> grając takiego Minecrafta. Najtrudniejsze byłoby to, że jedzenie zajmowałoby połowę mojego ekwipunku, nie? No dobra, tak więc to jest pierwsza rzecz, ale to, że będziemy mieli po jednej rzeczy w ekwipunku, nie jest jeszcze najgorsze, ponieważ w normalnym życiu, po prostu, no normalnie, no możemy wziąć, wiadomo, kilka tam rzeczy do kieszeni, możemy coś wziąć sobie do plecaka, ale w pewnym momencie wszystko może stać się za ciężkie. No i w tym momencie, jeżeli będziemy chcieli mieć więcej niż 15 przedmiotów, zaczyna być nam ciężko i musimy to po prostu wyrzucić, bo dostajemy obrażenia, bo jesteśmy za ciężcy albo za słabi. Masakra! Tak więc okazuje się, że te 36 miejsc początkowych <laughs> jednak jest po prostu fejkowe i maksymalnie weźmiemy ze sobą 15 przedmiotów. No to już jest porąbane, to ja nie wiem, jak w tym momencie można to by było <laughs> przejść naprawdę. To by było ultra trudne. Dobra, weź to wyrzuć, nie chcę na razie tego ze sobą nosić, to jest jakaś tragedia. Moi drodzy, co by było, gdybym chciał na przykład ściąć drzewo tutaj, w prawdziwym świecie? W sensie, kiedyś nagrywałem bodajże datpaka, w którym kiedy chcieliśmy zniszczyć drzewo łapką, to po prostu nas biło, w sensie no ręka nas bolała od uderzenia w drzewo. No to sprawiało, że Minecraft już był chyba coraz bardziej nie do przejścia, no bo nie mieliśmy w zasadzie możliwości zdobycia drewna, no nie? Tutaj damy radę to zrobić, zniszczyć ręką drewno, z tym, że nie dostajemy Całego bloku drewna, a dostajemy od razu przerobioną deskę. Nie wiem, co to ma wspólnego w zasadzie z prawdziwym życiem. Generalnie sama jakby datpack nazywa się, że Minecraft będzie niemożliwy, a tutaj po prostu to przemieniłem, bo bardziej mi to pasuje w sumie swoją drogą. Na to, że jest jak z prawdziwego życia, ale no to nie wiem, czy jest potrzebne. Tak czy inaczej po prostu zbieramy drewno, z tym, że no 4 razy wolniej, tak? No bo dostajemy jeden bloczek drewna zamiast 4 od razu jakby w jednym miejscu. Co znowu sprawia, że miejsce w naszym ekwipunku jest coraz... Czekaj, przepraszam. Czy drewno jest lżejsze od ziemi i mogę mieć więcej drewna przy sobie? Czy mi się tylko tak wydaje? Bo w tym momencie mam... A nie, czekaj, równo mam 15. Czyli jak wezmę jeszcze jedno drewno, będę miał 16, będzie boleć? A, dobra. Dobra, spoko, nic nie mówiłem! A co ty ślinę zbierasz, żeby na mnie napluć? Ty. Przepraszam bardzo. Co się tutaj wyrabia? A ty z koleżanką jesteś, tam z kolegą. To nieważne, to idę. Słuchajcie, w normalnym świecie, kiedy byśmy chodzili na boso, to jest okej, jak chodzimy sobie po trawie, czy tam chodzimy sobie po piasku. Tutaj w Minecrafcie też jest wszystko git, możemy sobie biegać, skakać. Mówię, ziemia, piasek, trawa, wszystko jest git. Ale, słuchajcie, gdybyśmy byli nad jeziorem i ścigamy się z kumplami gdzieś tam i są kamienie, <laughs> no to nogi, no ciut mogą boleć, nie? Jak będziemy biec po kamieniach. Tak jest też otóż w Minecrafcie, jeżeli wejdziemy na kamienie bez butów, dostajemy informację, że no powinniśmy mieć jakieś buty jednak i dostajemy obrażenia, no bo bolą nas stópki, nie? Czyli okazuje się, że pierwszą rzeczą, którą musimy tutaj wykonać, jest przede wszystkim załatwienie krów i zdobycie od nich skóry, żeby zrobić sobie buty. No bo nie wejdziemy do kopalni, no nie jesteśmy w stanie, po prostu bolą nas nogi. A jak wezmę buty, to będzie działać, czy jest zbugowane? Bo nie ukrywam, że jednak ja bym chciał jednak chodzić tutaj wszędzie podczas <laughs> samego przeglądu. O, ale jestem za ciężki, jak mam buty. Kurde, skomplikowany ten Minecraft, wam powiem. <clears throat> I jak mogę chodzić? No i picobello, bajabongo i o to chodziło. Nawet w skórzanych jest git, także dobrze amortyzują tutaj jednak kamyszki. Kolejna rzecz, która bardzo mi się podoba, sprawia, że nie jesteśmy w stanie biegać non-stop na sprincie. No tak jak w prawdziwym życiu, w końcu się zmęczymy po prostu biegnąc. I tak też w tym momencie jest w Minecrafcie. Jeżeli będziemy przez długi czas biec na sprincie, dostaniemy informacje i zostaną zadawane nam obrażenia, że powinniśmy troszkę odpocząć. No właśnie, bo nie możemy złapać oddechu. Po prostu zrobiło nam się słabo, straciliśmy trochę życia, a do tego wszystkiego jeszcze otrzymaliśmy głód. Więc problem bym był, gdybym nie był na peacefulu w tym momencie. No i jakby to nie jest takie ładowanko, że wiecie, musimy usiąść, odpocząć, jakieś tam 15 sekund, dopiero biegniemy dalej. Tylko przebiegniemy się, dostajemy te obrażenia, zatrzymujemy się, niech nam przejdzie i możemy biec dalej. Także tyle dobrego, że jednak sprintować się da, aczkolwiek <laughs> przez dłuższy czas robi się problem i możemy zginąć, zapominając się, jeżeli mam na przykład tam jedno czy dwa serduszka, po prostu zginiemy.
Deszcz, który aktualnie jest w Minecrafcie, jest mega denerwującą rzeczą. Też ze względu na to, że po prostu jest denerwującą rzeczą i tyle. Ale w tym momencie deszcz będzie jeszcze bardziej denerwujący i podczas deszczu raczej lepiej, żebyśmy nie wychodzili po prostu z domu, a jeżeli spotka nas deszcz gdzieś na dworzu, lepiej się po prostu schować. Bo jeżeli zacznie padać deszcz, istnieje szansa, że zaczniemy dostawać z pioruna. Dosłownie! Nie wiem dlaczego, czy ja mam telefon w kieszeni odpalony. Ojej, dlaczego? Pod drzewem! A, bo pod drzewem się nie można chować. Głupi ja, a zawsze mówili, że pod drzewem nie wolno. Jak się zakleję? Jest... O. Dostałem przez ziemię nawet piorunem. Dobrze, okazuje się, że jednak generalnie jeżeli pada deszcz, to chyba jest koniec naszego żywotu i <laughs> możemy mieć problem. Nie dość, że dostajemy z burzy, to jeszcze bolą nas paluchy, bo nie mamy butów. Wither clear. Dajcie mi żyć. Zostaw mnie, deszczu. Masakra, czyli no trzeba uważać i spieszyć się, żeby deszcz nas nie spotkał, bo po prostu dzieje nam się mega duża krzywda. Okej, słuchajcie, kolejna rzecz, która jest chyba jedną z najbardziej denerwujących w przypadku tego datpacka, jest to, że nie ma już normalnych zombiaków w grze. Jeżeli włączymy sobie noc, moi drodzy, włączmy sobie przy okazji Creative'a, sobie mnie tak szybko nie zabili. Włączmy sobie poziom trudności łatwy, bo wtedy chyba najwięcej mobów się spawnuje. I przelecimy się po naszym świecie. Co tam się pali? A to drzewo, pod którym stałem. Ups. Okej, słuchajcie, już chyba słyszałem pierwszego potwora, znaczy potwora, po prostu zombiaka, bo tak jak mówiłem, zombie, które aktualnie będą spawnowały się w naszym świecie, nie będą normalnymi zombiakami. Teraz będą one małymi baby zombiakami, które potrafią w ogóle strasznie mega szybko chodzić i skakać. I nie ma normalnego zombie. Jest tylko ten najbardziej wkurzający, którego osobiście po prostu nienawidzę. Bo jest szybki, mały, ciężko go trafić i teraz jest jeszcze lepszy, bo biega jeszcze szybciej niż wcześniej, w sensie nie jesteśmy w stanie przed nim uciec. Chłopaki, to jest jakieś spotkanie? Co wy tu robicie? Nie wiem, czemu oni dochodzą akurat w te miejsce, ale no <laughs> trudno. Co nie zmienia faktu, że naprawdę jest to jedna z najbardziej chyba wkurzających rzeczy i utrudniająca grę rzecz, jeżeli chodzi o zmianę tej mobów i po prostu walkę, nie? Przetrwanie w nocy. Nie ukrywam, że dużo bardziej wolałem duże zombiaki niż te małe gałgany. Dobrze, idąc dalej, moi drodzy, okazuje się, że pływanie też już nie będzie takie samo. Jeżeli włączymy sobie Game Mode Survival, zaczniemy pływać, to po prostu stanie się tak jak no, w prawdziwym życiu. W sensie pływanie troszkę męczy i sprawia, że stajemy się głodni. Może nie aż tak bardzo jak w tym przypadku, no ale pływanie mimo wszystko powoduje zmęczenie, a zmęczenie może powodować głód. I tak jest w tym przypadku. Pływamy sobie i dostajemy od razu no efekt głodu, tak? No, <laughs> nie chciałem powtarzać kilka razy tego samego słowa. Ej, po gravelu też nie można biegać? A, bo w gravelu są kamienie. Albo na krzemień. Ała, jakby krzemień w małego palucha się wbił, to tragedia. Także tak to wygląda. O co ja zahaczyłem, że mnie zabolało? O wodę? Ej, ogarniacie? O wodę. Pa. A nie. <laughs> Ej, tak, to chodzi o wodę. Ja nie mogę. Dobra, przejdźmy do kolejnej rzeczy, a kolejna rzecz będzie dotyczyła przepalania. O co tutaj chodzi, moi drodzy? Weźmy sobie węgiel, weźmy sobie na przykład żelazo, czy tam weźmy sobie rudę złota, może być ruda złota. Bierzemy piec, wkładamy jedną rudę złota i wrzucamy węgiel. Ten węgiel od razu nam znika, przepalanie trwa krócej niż normalnie, za to nie dostajemy sztabki złota, dostajemy nuggeta. I tak jest w przypadku wszystkich rzeczy, które możemy zdobyć, które następnie musimy po prostu przepalić w piecyku. Nie dostajemy gotowych sztabek, wszystko dostajemy właśnie w tych podzielonych bryłkach. Także no jest to jeszcze bardziej upierdliwe, no bo zrób sobie zbroję z żelaza. Wiecie, ile teraz trzeba byłoby żelaza zdobyć, żeby cokolwiek sobie zrobić? Na same buty potrzeba by było zdobyć 36 żelaz. No to jest <laughs> dosyć dużo. I można byłoby pomyśleć, że w zasadzie można zrobić sobie na szybko żelazny kilof i pójść po diamenty. No bo diamentów nie trzeba przepalać, od razu dostajemy jakby diament, z którego możemy craftować i musimy tworzyć diamentu, bo nie dostajemy jakby bryłki diamentu, czegoś takiego po prostu nie ma. I w ten sposób załatwiamy sobie od razu lepsze rzeczy i omijamy ten problem. No dobra, sprawdźmy to. Ała, zapomniałem o tym, że nie mam butów. Masakra. <laughs> Dobra, włączmy sobie pokojowy, że nic mnie nie atakowało. No i dobra, słuchajcie, w tym momencie wykopujemy sobie, powiedzmy, te diamenty i jest git. Mamy diamentowy kilof, ok, narzędzia sobie jak najbardziej możemy zrobić. Diamenciorki możemy sobie trzymać, no problem w tym, że jednak one nam się nie stakują, no nie? To troszkę utrudnia. A to, że mam tutaj zestakowane rzeczy, to dlatego, że wziąłem je sobie z Game Moda. Inaczej po prostu bym nie był w stanie ich zdobyć. No ale dobra, mamy tutaj 5 diamentów, powiedzmy 6, 7, 8, 9. Nie mam drewna, więc wezmę sobie z Game Moda w tym momencie po prostu workbench. I w tym momencie powiedzmy, że stworzymy sobie czapkę na przykład. Nie ma problemu, żeby zrobić sobie czapkę. Bierzemy czapkę, mamy diamentowy hełm. Czym robi się problem, moi drodzy? W tym, że diamenty jako surowiec, czy tam minerał, nie no, raczej nie minerał, po prostu surowiec, jest ostry sam w sobie. A to sprawia, że jeżeli tworzymy sobie zbroję z diamentów w Minecrafcie, ona będzie zadawała nam obrażenia. Bo po prostu jest ostre i się ranimy. Także nie jesteśmy w stanie stworzyć sobie zbroi z diamentów, musimy stworzyć sobie zbroję z żelaza, która będzie najmocniejsza, bo chyba na tej wersji Minecrafta nie ma nederytu jeszcze. Tak więc robi się naprawdę upierdliwie. Do ostatniej rzeczy, moi drodzy, będziemy potrzebowali znaleźć end i przenieść się po prostu do endu. Czy gdzieś tutaj jestem w stanie znaleźć Strongholda? O, super, kozacko. Weźmy sobie teraz jeszcze z Game Moda oko Enderman. Oko Enderu, czy tam Endermana. Endera, okej.
Przenieśmy się do endu. No i moi drodzy, gdybyśmy chcieli mega szybko przejść Minecrafta, no to nie będziemy tworzyli sobie tutaj łuku i nie będziemy do niego strzelać, tylko spróbujemy zabić smoka łóżkami, podczas kiedy on zaczyna kołować i trafia na sam środek tutaj, no tego spawnera, w sensie tutaj, nie? Nie spawnera, tylko portalu. I tak jak mówię, zwykle zrobilibyśmy to po prostu łóżkami, które wybuchają i zadają smoku obrażenia. Tym razem robi się problem, bo gdybyśmy chcieli postawić gdzieś tutaj łóżko, dostajemy tylko informację. <laughs> LOL, nice try! Więc nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Po prostu, żeby zabić smoka w tym momencie naprawdę potrzebujemy łuk i nie możemy sobie ułatwić sprawy po prostu 6 czy tam 7 łóżkami, zabijając smoka. No to troszkę utrudnia, no ale co prawda, no nie da się wybuchnąć łóżka w endzie w normalnym świecie, nie? Także tak to, moi drodzy, wygląda i mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawiacie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia następnym razem, siemanko, cześć, pa pa.